Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, Małgosiu, i dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do tej rozmowy.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło, aczkolwiek muszę powiedzieć, że jest to moje pierwsze doświadczenie i trochę się stresuję.
Nowe doświadczenie.
Tak.
<laughs> Na finale roku z Ajurwedą, bo o roku z Ajurwedą będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak.
Powiedz proszę na początek, czym się zajmujesz zawodowo, bo jesteś w takiej przestrzeni biurowej, więc ciekawa jestem, czym się zajmujesz.
Ja jestem nauczycielem przedszkola i właśnie w tej chwili znalazłam chwilę wolną w pracy i po prostu mogę porozmawiać. Na co dzień pracuję z dziećmi w wieku od 3 do 6 lat.
Pięknie. Pięknie. No i jak się teraz masz w tym roku, bo to jest taki rok wyzwaniowy dla nauczycieli.
Mhm. Bardzo trudny jest to rok. Z tym, że dzieci do przedszkola uczęszczają, nie ma tutaj edukacji zdalnej. Trochę było tego w maju, w czerwcu. Natomiast teraz dzieci normalnie uczęszczają do przedszkola i funkcjonujemy w zasadzie normalnie. Oprócz tego, że musimy dbać o pewne zasady, o zachowaniu dystansu, to raczej tutaj nie ma mowy, ale częste mycie rąk, wietrzenie pomieszczeń, dezynfekcja. Takie podstawowe rzeczy, które w zasadzie chyba teraz już będą codziennością.
Mhm. A jak ty się masz w tym wszystkim?
Na początku trochę się bałam, bo to wszystko było nowe i bardzo nieznane, natomiast teraz to już myślę, że ze spokojem do tego wszystkiego podchodzę. No i z nadzieją, że będzie lepiej.
Jasne. Powiedz proszę, czemu się zdecydowałaś na rok z Ajurwedą? To jest taki, myślę, najmniej typowy z różnych kursów, które oferuję i on wymaga zobowiązania wobec przede wszystkim siebie na całe 12 miesięcy.
Wybrałam ten kurs, ponieważ wcześniej już zauważyłam, że w moim życiu zaczynają się zmiany i te zmiany, one do mnie przychodziły tak intuicyjnie i były to takie zmiany związane ze sposobem i stylem mojego życia, czyli między innymi było to związane z tym, że zaczęłam pić regularnie wodę, w ogóle zrezygnowałam z telewizji, w ogóle odbiornik wyrzuciłam, po prostu wystawiłam z domu. I trzecia taka rzecz, postawiłam na sen. Stwierdziłam, że sen jest dla mnie bardzo ważny, daje mi regenerację i wypoczynek i po prostu choćby nie wiem, co się działo, to po prostu będę spać. I zupełnie przypadkiem trafiłam na w ogóle ajurwedę i na temat ajurwedy. Oglądałam kilka Twoich bezpłatnych webinarów i stwierdziłam, że w zasadzie, że to, co się dzieje w moim życiu, to jest znane od tysięcy lat i po prostu no, przyszło samo do mnie, dlatego stwierdziłam, że warto iść dalej i poznać wszystkie te zasady ajurwedy i żyć po prostu z jej wytycznymi, z jej zapisami.
Mhm.
Czy ja dobrze rozumiem, że to był kurs, od którego zaczęłaś?
Tak, tak, to jest pierwszy kurs.
Taki skok na głęboką wodę w sensie właśnie trwania, długości trwania, bo nie na miesiąc, nie na 4 miesiące, tylko na cały rok.
Tak, ale to mnie jakoś nie przerażało, może nawet bardziej zachęcało, dlatego że ja lubię rytm, lubię uporządkowanie i lubię takie, no jakby to nazwać, stopniowanie trudności, także właśnie taki układ kursu i to, że trwa on dokładnie rok, było dla mnie bardziej zachęcające niż zniechęcające.
Ciekawe, ciekawe. Też pięknie powiedziałaś o tym, że rozpoznałaś, że to, co ty robisz, jest częścią ajurwedy, bo to często klientki o tym mówią, czasem pytają, no nie, czy ja mogę, bo przecież nie znam ajurwedy, a okazuje się, że bardzo dużo tej ajurwedy już jest w ich życiu, tylko one tego tak nie nazywają.
Tak. Właśnie. Ja zupełnie nie wiedziałam, że to, co robię, to jest właśnie zgodne z zasadami ajurwedy. Zupełnie nie miałam pojęcia. I kiedy piłam tą wodę, kiedy spałam, kiedy nie miałam kontaktu z mediami poprzez telewizję, to stwierdziłam, że to moje życie jest jakieś takie spokojniejsze i faktycznie bardziej się wyciszyłam, bo do pewnego momentu w życiu to ja byłam ciągle taka nerwowa, ciągle mnie wszystko denerwowało, potrafiłam krzyczeć na najbliższych i ja się z tym bardzo źle czułam. Także wprowadzanie tych zasad spowodowało, że stałam się taka spokojniejsza, taka bardziej wyluzowana, bardziej taka przewidywalna, bym to określiła.
Tak, jasne. No i jak się czujesz teraz na finale? Bo my się spotykamy z początkiem grudnia, jeszcze chwila w kursie została, ale myślę, że to już jest dobry moment na podsumowanie tego roku z ajurwedą.
Ja się czuję bardzo dobrze, ja nie żałuję, że brałam udział w tym kursie. Muszę powiedzieć, że pewnych tematów tak do końca jeszcze nie przerobiłam, to znaczy nie wprowadziłam ich w życie. Zmierzyłam się, zobaczyłam, w którym jestem momencie i po prostu wiem, że dalej muszę nad tym pracować. Takim jednym z takich tematów jest właśnie upraszczanie, które pojawiło się na końcu. I wiem, że ten temat ze mną zostanie na jeszcze dłużej.
Tak, ja też mam takie swoje tematy. Jednym z nich jest wczesna kolacja i ten temat jest ze mną po prostu już od paru lat i ja widzę progres, ale to ewidentnie jest ten temat, który cały czas wymaga jeszcze uwagi, wymaga rozwoju.
Tak.
Co jest dla Ciebie najmocniejszą stroną tego kursu?
Bardzo mi się podoba to, co już wspomniałam, że jest rozłożony na poszczególne modele, przepraszam, moduły, na kolejne lekcje i jest podawane w takich małych porcjach. Mogę przez cały miesiąc pracować nad jednym wybranym tematem i to jest dla mnie dobre. Po prostu skupiam się na jednej rzeczy.
Mhm. Tak, myślę o tej specyfice Twojej pracy. Ja też przez jakiś czas pracowałam z dziećmi takimi właśnie w wieku 4, 5, 6, prowadziłam z nimi zajęcia twórczego myślenia i to mnie też bardzo dużo nauczyło o tym, jak działa koncentracja i ile się zmieści w takiej małej główce w ciągu 45 minut. Mam wrażenie, że chociaż my jesteśmy dużo starsi już później, 30, 50 i tak dalej, ale pewne zasady pozostają niezmienne i jak jest za dużo wiedzy, to niewiele z tego zostaje.
Tak. Ja w ogóle tak sobie przyrównałam trochę te zasady ajurwedy z takim rytmem dnia, który właśnie panuje u nas w przedszkolu i tutaj właściwie wszystko się opiera na rytmie i na przewidywalności. Takich rzeczy, które są inne, jakieś takie okazjonalne, jest bardzo mało i to właśnie powoduje, że dzieci czują się bezpiecznie w takiej innej przestrzeni niż domowa, rodzinna.
Tak, tak, to prawda, bo to jest rzeczywiście dużo rytmu i w posiłkach, i w odpoczynku, prawda?
Tak, tak.
I w tym...
Tak, zawsze o tej samej porze mamy i posiłki, i odpoczynek, i czas właśnie na zajęcia, i czas na zabawę swobodną, i na wyjście na dwór. Także to jest bardzo takie spójne. I z czegoś to musi się przecież brać, prawda?
To wiesz, tak, tak, z czegoś się bierze. Potem jak rośniemy, to nabieramy takiego przekonania, że te rytmy dobowe nas nie dotyczą, a no nic bardziej mylnego.
Właśnie, no właśnie, szkoda, że to nie pozostaje właśnie tak na poszczególnych etapach później edukacji i życia dorosłego.
Ale wiesz, jak widzę Ciebie, czyli osobę, która ma kontakt z wieloma różnymi osobami, małymi osobami, to jakoś tak się cieszę, że to idzie w świat, bo idzie właśnie, tak jak powiedziałaś, przez Ciebie do Twoich bliskich, którzy Ciebie doświadczają w inny sposób niż wcześniej i też na pewno przez Ciebie przechodzi wtedy, kiedy jesteś w kontakcie ze swoimi podopiecznymi, ze swoimi koleżankami z pracy. To nigdy nie jest tak, że się zatrzymuje na nas.
Tak, oczywiście, że tak jest. Mhm.
Co byś powiedziała, Małgosiu, tej osobie, która rozważa udział w kolejnej edycji, czyli zastanawia się, czy rok 2021 to będzie jej rok z ajurwedą, czy wchodzić w ten program?
Ja myślę, że rok 2021 to będzie ten rok, kiedy każdy może zacząć żyć zgodnie z ajurwedą i poznawać jej zasady. Ja ze swojej perspektywy uważam, że ten rok absolutnie nie jest stracony. To jest rok, w którym najbardziej się rozwinęłam. Zasady ajurwedy i w ogóle cały jej przekaz wpłynął na to, że Stałam się zupełnie inną osobą. I zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w tym kursie, bo z mojej perspektywy widzę, że naprawdę, naprawdę warto.
Tak.
Zmieniam się i zmieniam się i widzę, że idzie to wszystko ku dobremu.
Pięknie to powiedziałaś, bo w sumie taki jest cel ajurwedy, te wszystkie rytuały związane z piciem, spaniem i odżywianiem się, one są po to, żebyśmy mogli się stawać jeszcze takimi pełniejszymi wersjami siebie, żebyśmy mogli siebie odkrywać i pozwalać sobie na nowe, na przykład tak nowe jak nagrywanie tej rozmowy.
<laughs> Tak. Też mam takie przekonanie.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, no i życzę Ci kolejnego dobrego roku z ajurwedą, bo wiem, że ten rytm to nie jest coś, co się przyswaja na rok, tylko to jest coś, co można powtarzać i jakby pogłębiać w kolejnych latach.
Mhm. Mam już kolejne plany. <laughs>
Dzięki. Wszystkiego dobrego dla Ciebie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za miłe spotkanie.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.